Piotr Fortuna, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia, a w nich m.in. Uderzył w drzewo.
W pojeździe znajdował się kierujący, który był w nim uwięziony.
Poradnia dla kobiet w nowej odsłonie.
Zadbaliśmy o to, żeby było komfortowo, nowocześnie, z najlepszym sprzętem.
Na drodze relacji Godziszowa-Snowidza samochód uderzył w drzewo. Zakleszczonego mężczyznę wyciągali strażacy. Kierowca trafił do szpitala. Niewykluczone, że kierował będąc pod wpływem alkoholu.
Na drodze relacji Godziszowa-Snowidza doszło do wypadku.
Policjanci, którzy natychmiast udali się na miejsce, zastali świadka, który powiadomił dyżurnego o tym, iż pojazd marki Audi uderzył w drzewo. Policjanci w samochodzie zastali mężczyznę, jak się okazało, był to 40-letni mieszkaniec naszego miasta, który był zakleszczony.
By wydobyć mężczyznę z samochodu, konieczna była pomoc strażaków.
W pojeździe znajdował się kierujący, który był w nim uwięziony. Strażacy wykonali dostęp do osoby poszkodowanej, a następnie ewakuowali ją na zewnątrz i przekazali przybyłemu na miejsce zespołowi ratownictwa medycznego.
Jak informują policjanci, od mężczyzny była wyczuwalna silna woń alkoholu.
Nie było możliwe wykonanie badania alkomatem, w związku z tym w szpitalu została pobrana mu krew do dalszych badań. Na tę chwilę policja prowadzi postępowanie o wypadek drogowy.
Obecnie mężczyzna przebywa w szpitalu w Legnicy. Policjanci będą ustalać, czy faktycznie prowadził samochód, będąc pod wpływem alkoholu, oraz co spowodowało wypadek.
Poradnia ginekologiczno-położnicza RCZ w Lubinie w nowej odsłonie. 4 pomieszczenia przeszły gruntowny lifting. To jedna z wielu inwestycji.
Kobieca część przychodni Regionalnego Centrum Zdrowia w Lubinie to świeżo wyremontowane 4 pomieszczenia, gabinety lekarski i położnej, USG i KTG.
Kolejny etap inwestycji to właśnie to miejsce, czyli poradnia ginekologiczno-położnicza w naszej przychodni. To taki element pewnej całości. Nasz szpital realizuje umowę koordynowana opieka nad ciężarną, czyli opieka od poczęcia do 6. tygodnia życia dziecka po jego narodzinach. I tu w tym miejscu jest początek całej opieki. Każda pacjentka w momencie, kiedy planuje ciążę i od momentu, kiedy w tą ciążę zajdzie, jest pod stałą opieką lekarzy, położnych. Cieszymy się, że w tak pięknym miejscu. Zadbaliśmy o to, żeby było komfortowo, nowocześnie, z najlepszym sprzętem, ale też przyjaźnie.
Wyremontowane pomieszczenia i dodatkowy personel, do tego nowe usługi i badania, z których mogą skorzystać chętne panie. To wszystko oferuje lubiński RCZ.
Zachęcamy też, mamy bogaty wachlarz ofert takich profilaktycznych, USG piersi, które wykonujemy w pracowni USG u nas w szpitalu, badania przesiewowe, cytologia HPV raz na 3 lata z takiego programu rządowego, więc to wszystko tutaj w poradni jest.
My w naszej poradni przeprowadzamy testy HPV. Jest pobierana dokładnie tak jak płynna cytologia, tylko że to jest test przesiewowy. To jest badanie profilaktyczne. Płynną cytologię wykonujemy wtedy, kiedy ten test przesiewowy na HPV wyjdzie dodatni.
Z usług lubińskiej przychodni korzystają pacjentki nie tylko z Lubina, ale także z różnych stron Dolnego Śląska.
Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 z oddziałami integracyjnymi w Lubinie kolejny raz udowodnili, że Dzień Seniora to w ich placówce ważne święto. W tym roku przygotowali dla seniorów spersonalizowany spektakl, podkreślając znaczenie pamięci, szacunku i więzi międzypokoleniowych.
Z okazji Ogólnopolskiego Dnia Seniora uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 z oddziałami integracyjnymi przygotowali dla świętujących wyjątkowy spektakl.
Oj, synuś, ty już nie płacz. No, babcia ci już kupi ten nowy komputer i te nowe okulary też.
Przedstawienie w tym roku to była specjalnie zrobiona na tą uroczystość takie trzy scenki dotyczące współżycia właśnie między młodymi ludźmi, a między seniorami i ich funkcjonowanie w takiej codzienności. Scenariusz napisały panie, które prowadzą koło teatralne, także to było takie bardzo spersonalizowane.
To już tradycja, że w szkole obchodzony jest Dzień Seniora. Dawniej uczniowie wręczali laurki, obecnie coraz częściej są to występy artystyczne.
Seniorzy są bardzo zadowoleni, wzruszeni, wdzięczni. Wyrazy ich sympatii, podziękowań nie mają końca. Wzruszeni na koniec tym wszystkim. Przede wszystkim dlatego, że o nich pamiętamy.
Jak podkreśla dyrekcja, takie spotkania służą zacieśnianiu więzi między pokoleniami, ale mają też uczyć najmłodszych szacunku i uważności na osoby starsze. Przypominają również dzieciom, jak ważną rolę pełnią seniorzy w rodzinach i społeczeństwie.
W Lubinie zapowiada się wyjątkowy weekend. Tradycja spotka się z nowoczesnością podczas drugiej edycji festiwalu Łemkowie w Centrum. To 3 dni pełne folkloru, sztuki, designu i muzyki, które pozwolą mieszkańcom regionu odkryć barwne dziedzictwo Łemków. A wszystko całkowicie bezpłatnie.
Przed mieszkańcami Lubina wyjątkowy weekend. Festiwal Łemkowie w Centrum po raz kolejny połączy tradycję z nowoczesną sztuką. Czeka nas dużo muzyki, designu i odkrywania lokalnego dziedzictwa.
Łemkowie po raz kolejny w Centrum Działań Twórczych. Zaczynamy w Cuprum Arena. Mamy tam ogromną przestrzeń. Dzięki współpracy z tą instytucją możemy przedstawić niesamowitą, fantastyczną artystkę, panią Annę Marię Zygmunt w swoim nowym pokazie mody Rusynka.
Jest to kolekcja inspirowana sztuką, kulturą, pamięcią łemkowską i to wszystko jest wyrażone w stroju. Można to wszystko zobaczyć o godzinie 18 w Cuprum Arena, a do tego muzyka na żywo, zespół Łastiwoczka. To wszystko w piątek, zapraszamy Państwa serdecznie, godzina 18, a w sobotę zapraszamy na oprowadzenie o godzinie 11 cerkwi pod wezwaniem Świętej Trójcy.
A od poniedziałku Galeria CDT otwiera wystawę Nikifor – Fenomen samorodnego talentu. Pierwszą w Lubinie prezentację oryginalnych prac słynnego malarza.
Niesamowity artysta Nikifor Krynicki. Zdobyliśmy tą wystawę, cieszymy się, jesteśmy z tego dumni i od 24 listopada do 19 grudnia serdecznie Państwa zapraszamy, aby napawać się tą niesamowitą, naiwną, prymitywną, ale jakże piękną sztuką.
To doskonały moment, by zanurzyć się w barwnej kulturze łemkowskiej i poznać jej wyjątkowych twórców. Wszystkie wydarzenia są bezpłatne, ale na zwiedzanie obowiązują zapisy.
Piłkarze ręczni Zagłębia rozegrają kolejny ligowy mecz. Tym razem rywalem miedziowych będzie PGE Wybrzeże Gdańsk.
Lubinianie udadzą się do Gdańska podbudowani ostatnim zwycięstwem nad MKS-em Kalisz, które było ich pierwszą wygraną w sezonie. Miedziowi będą chcieli pójść za ciosem, jednak na ich drodze stanie rewelacja rozgrywek, trzecia drużyna ligi PGE Wybrzeże Gdańsk. Goście liczą na powtórzenie wyniku z ubiegłego sezonu.
Pamiętam, że w tamtym sezonie też świetnie grali. Zawodnicy uwierzyli w to, co im mówiłem i pojechaliśmy i wygraliśmy bardzo wysoko z Wybrzeżem u nich. Wierzę i chcę odtworzyć to w ich głowach, ten wyjazd, ten mecz. Wierzę w to, że wyjedziemy tam i zrobimy to, co nas należy, czyli będziemy w końcu punktowali jeszcze więcej niż dzisiaj dla drużyny Zagłębia.
Niedzielne spotkanie w Gdańsku rozpocznie się o godzinie 16. Mecz zostanie rozegrany w ramach 12. kolejki Orlen Superligi.
Tym sportowym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie wydarzeń. Za uwagę Państwu dziękuję i do zobaczenia.